No, witajcie, moi roztomili. Dzisiaj nie książka do Ślązoków, nie książka do tych, co po śląsku chcą gadać, ale skuli tego, że na internecie coraz to więcej ludzi mi tam próbuje wmawiać, że ja jakiś, no nie wiem, zacofany, nie rozumia polityki, nie rozumia świata. Chciałbym im wszystkim polecić książka Stevena Pinkera Nowe oświecenie. Argumenty za rozumem, nauką, humanizmem i postępem. Napisał to człowiek lewicy. Od czego nie idzie powiedzieć o mnie, że jest jakimś człowiekiem lewicy. Ale napisał to i powinni to przeczytać właśnie ludzie z lewicy, a szczególnie ci głęboko wierzący we ekologizm, głęboko wierzący w tuskizm, czy głęboko wierzący, no, w Kaczyńskich, kaczyzm, jak to gadają. I przeczytam wam tutaj kącek, co jest zachętą do tej książki. Każdy, kto sądzi, że świat się kończy, powinien na nowo przemyśleć sprawę. Ludzie żyją dłużej, są coraz zdrowsi, bardziej wolni i szczęśliwi. A chociaż świat stoi przed obliczem poważnych problemów, rozwiązania kryją się w oświeconym ideale stosowania rozumu i nauki, a nie guseł odprawianych przez pseudo-przedstawicielki naszego narodu, które odprawiają sabat czarownic na terenie Sejmu, które pierdoły pociskają związane z tym, co się aktualnie dzieje i tym, co wszystko mnie wkurza. Bo do mnie P O, PiS jeden gist. P O nie dotrzymało Ślązokom iluś umów, nawet tych spisanych, które ja w szranku trzymia. Nie dotrzymało zobowiązań, że wsadzi do pierdla tych, co kradli przez ostatnie osiem lat. Ba, teraz już oni powinni się ustawiać przed pierdlami za to, co zrobili dla Śląska. Że zbagatelizowali doniesienia nie ino z Czechów, ale nawet Bruksela dała informację, że idzie kataklizm. A oni co? Choby na Titaniku. Byle orkiestra gro.
I tyn Titanic wnet znojdzie sie tam, kaj tyn przysłowiowy. No to do juzaś. Mōm nadzieja, że Ślōnsk na tym zysko, a niy straci tak per saldo. Do juzaś. Ôby wōm sie darzyło tak jako mie, abo jeszcze lepij. No, to jakoś tam z Pōnbōczkiym.